Cześć, dziś zrobimy sesję na opór przed samą praktyką EFT. Czyli jeżeli czujesz, że nie możesz się do tego zabrać, że nie bardzo w to wierzysz, chociaż jakby to nie jest tutaj potrzebne, żeby w to wierzyć, ale żeby w ogóle zacząć praktykować, trzeba mieć jakąś motywację. A jeżeli tej motywacji brak lub jest mnóstwo w środku myśli i przekonań, że to nie ma sensu, że to się nie powiedzie, że to nic nie zmieni, że to jest strata czasu, że mam inne ważniejsze rzeczy do zrobienia dzisiaj, to spróbuj tego i zobaczymy, czy coś się zmieni. Ok, startujemy od punktów pod obojczykami. Tu mamy obojczyki, pod obojczykami jest obszar, od którego zaczynamy, musimy go trochę rozmasować. Parę głębokich oddechów. Musimy się trochę doenergetyzować. I pozwól się otworzyć na to, co czujesz, na wątpliwości, które masz, na być może też pewne rozczarowanie tym, że do tej pory robiłaś, robiłeś, praktykowałaś, praktykowałeś różne rzeczy lub zmagałeś się z czymś, z jakimś problemem, z emocją. No i do tej pory i to w Twoim życiu jest. I się nie zmieniło. Więc czemu masz jeszcze dodatkowo przeznaczać czas i energię na staranie się, żeby to zmienić? Okay? Eyebrows, czyli brwi. Wcale nie mam ochoty próbować nowej praktyki. Oddech. Wcale nie mam na to ochoty. Następny punkt. Nie chce mi się. Mam inne rzeczy do zrobienia. Nie wierzę w to. Policzek. Nie ufam temu.
I poczuj to w swoim ciele, tą nieufność, tą niechęć, zaciśnięcie. Wcale nie chcę tego robić. Pod nosem. Nie wierzę, żeby mi to pomogło. Nadal kocham i akceptuję siebie. Nadal kocham i szanuję siebie. Nawet z tą masywną niechęcią i niewiarą, że to coś może zmienić w moim życiu. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Tak wiele już do tej pory robiłam. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Albo nic do tej pory nie robiłam. Nadal kocham i akceptuję siebie. Nadal kocham i szanuję siebie. Mam w sobie parę starych, stęchłych przyzwyczajeń. Nadal kocham i akceptuję siebie. Nadal kocham i szanuję siebie. Teraz pod biustem. I mam duży opór, żeby to zmienić. Naprawdę czuję duży opór. I nie rozumiem, dlaczego mam się starać, żeby coś zmienić. Do tej pory żyłam tak, jak żyję i nie widzę powodu, żeby coś z tym robić. Pod pachami. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Mimo że parę obszarów w moim życiu jest dysfunkcyjne. Mimo że czasem czuję, że muszę pędzić, żeby to nadrabiać. Nadal kocham i szanuję siebie. Mimo że czasem czuję, że wiele mnie to kosztuje. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Wciąż jednak czuję opór i niewiarę w to, że oklepując siebie, rzeczywiście coś zmieniam. Mam duże wątpliwości, czy ja w ogóle mogę coś zmienić w swoim życiu. Następny punkt. Szczególnie, że do wielu rzeczy się naprawdę przyzwyczaiłam.
Te rzeczy sprawiają, że czuję się bezpiecznie i komfortowo. Do pewnego stopnia. Nadal kocham i akceptuję siebie, nadal kocham i szanuję siebie. Następny punkt. Pozwalam sobie zauważyć te obszary, w których coś nie działa, coś nie funkcjonuje. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Pozwalam sobie zaakceptować, że mam takie obszary w swoim życiu, które nie działają dobrze. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Następny punkt. I mogę się upierać przy tym, jak długo chcę, żeby nic nie zmieniać. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Mam do tego pełne prawo, żeby nic kompletnie nie zmieniać w swoim życiu. Żeby powiedzieć sobie, jest dobrze, jak jest i lepiej już nie będzie. Więc trzeba to zaakceptować i nie ruszać tego. Co jeżeli wbiję kij w mrowisko i okaże się, że zrobi się jeszcze większy bałagan? Nadal kocham siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Nawet z tym strachem, z tym lękiem, że zmiana może być zmianą na gorsze. Teraz opłukujemy głowę, czubek głowy, głowę dookoła. Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. Do tej pory żyłam nic nie zmieniając i radziłam sobie. I możesz się teraz poklepać po ramieniu, <laughs> powiedzieć świetnie, świetnie sobie do tej pory radziłaś, radziłeś i jestem z ciebie dumna. Bo czasem wiele cię to kosztowało i czasem było to naprawdę trudne. I w środku wiem, że stać cię na wiele, wiele więcej i że zasługujesz na o wiele, wiele więcej.
Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Z tą świadomością, że jest przede mną jeszcze droga. Że jest przede mną jeszcze droga do przebycia. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. I pozwalam sobie zobaczyć, że ta droga może być moją życiową przygodą. Że może być to droga do odblokowania mojego potencjału. Że może się tam kryć ogromny skarb dla mnie. Następny punkt. I że mam odwagę zacząć się zastanawiać, co tam się kryje dla mnie. Pozwalam sobie spojrzeć na swoją przyszłość z ciekawością, otwartością, oczekując zmiany na lepsze. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Daję sobie szansę, by pójść do przodu. I być może właśnie EFT jest tą techniką, która mi to umożliwi. Jestem gotowa, żeby dać sobie szansę. Jestem gotowy, żeby dać sobie szansę. Jestem gotowy na to, żeby spróbować. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Być może na początku nic nie muszę oczekiwać. Mogę do tego podejść jak do zwykłej przygody, z ciekawością, nie napinając się, Nie oczekując wielkiej zmiany. Oczekiwania bywają bolesne. <laughs> Nadal kocham i szanuję siebie, nadal kocham i akceptuję siebie. I pozwalam sobie też poczuć, że część mnie oczekuje tej zmiany na lepsze. Że zmiana jest mi potrzebna. I że chcę iść do przodu. I że zasługuję na lepsze. Nadal kocham i akceptuję siebie, nadal kocham i szanuję siebie. Pozwalam sobie poczuć cały opór niewiary, wątpliwości, wcześniejsze rozczarowania. Kiedy próbowałam coś zmienić, ale się nie udawało, wracałam do tego samego punktu ciągle i straciłam zaufanie, że coś w ogóle może się zmienić, że mogę wyjść z pewnych schematów. To poczucie, że utknęłam, ugrzęzłam w jakimś schemacie. Niewiara, że te drzwi da się otworzyć. I świadomość, że za tymi drzwiami czeka na mnie ktoś, do kogo ja muszę się dostać. Nadal kocham i akceptuję siebie. Nadal kocham i szanuję siebie. I wiem, że muszę się dostać do tej części mnie, która na mnie czeka. I wiem, że na to zasługuję. I że już dawno te drzwi powinnam była otworzyć. Nadal kocham i szanuję siebie. Nadal kocham i akceptuję siebie. Czuję, że jestem gotowa. Czuję, że jestem gotowy.
Iść do przodu, otworzyć drzwi, zająć się sobą, zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie emocjonalne, zadbać o swoje potrzeby. Wiem, że jest mi to potrzebne. I wiem, że nikt inny tego nie zrobi. Że ja jestem tą osobą, która dba o swoje potrzeby. I za każdym razem, kiedy poczuję, że potrzebuję zadbać o swoje emocje, mogę zrobić sobie na to przestrzeń. Fizyczną przestrzeń, przestrzeń wewnętrzną, na swój wewnętrzny dialog, na to, żeby siebie usłyszeć, na to, żeby zrobić sobie sesję EFT. Jestem tego warta, jestem tego warty. I potrafię to zrobić. Potrafię i mogę. I chcę. Chcę to zrobić. Dobrze? Opukajmy się po główce, <laughs> po twarzy, po ciele. Można sobie powiedzieć parę miłych rzeczy. Dam radę, jestem świetna, dobrze mi idzie, już mi dobrze idzie. Dzięki.